Najważniejszym daniem i najważniejszą zupą dnia dzisiejszego to będzie krem z białych sezonowych warzyw z pieczonym łososiem i oliwą czosnkową. A drugą zupę, jaką przygotuję, no to będzie krem z młodej kapusty. Do tego coś z boczkiem, czyli chipsy chrupiące z boczku, różne tekstury, no i oczywiście świeży koperek.
Partnerem programu jest Abbott Laboratories Poland, dystrybutor systemu do monitorowania glikemii Freestyle Libre 2. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Moi kochani, wspaniała sezonowa zupa z młodej kapusty. Ja wiem, że wszystkim nam ta młoda kapusta kojarzy się albo z gołąbkami, albo z klasycznym kapuśniakiem. Natomiast ja chcę wam dzisiaj pokazać sposób wykwintny podania tej zupy, delikatnie inny. Od czego zaczynam? Oczywiście muszę posiekać młodą kapustę. Kroję ją dość grubo. Zobaczcie, tak tutaj mam ją posiekaną. Trzeba powiedzieć, że to jest niekwestionowana królowa wiosennego stołu i to jest kapusta, która jest bardzo słodka, dzięki czemu tak naprawdę tej naszej zupy w żaden sposób nie musimy dosładzać. Ale żeby nie było tak tylko słodko, oczywiście musimy użyć także pora, młodego pora, ponieważ młode warzywa królują w naszej kuchni. Kroję w podobnej wielkości półplastry. Mogą to być plastry, mogą być półplastry, tak naprawdę, moi kochani, wszystko w zależności od tego, jak wam jest wygodnie. No i oczywiście potrzebujemy garnek. Do garnka wlewamy niewielką ilość oleju. Do rozgrzanego garnka, to jest bardzo istotne. Do tego wszystkiego dodajemy jeszcze odrobinę masła, dzięki czemu maślany smak uzyskamy wspaniały. Zobaczcie, tutaj już masło nawet nam się delikatnie pali, ale to nie jest przypadek. Ze względu na to, że chcemy uzyskać orzechowy posmak, wkładamy naszego pora. Następnie posiekaną kapustę. Całość delikatnie podsmażamy. Zobaczcie, całość nam się musi podsmażyć i zeszklić. Jeżeli lubicie smak czosnkowy, no to oczywiście możecie dodać odrobinę czosnku. Jeżeli zaś nie, to taki naturalny smak kapusty, orzechowy posmak masła i do tego wszystkiego jeszcze por podkręcający smak będzie naprawdę czymś wspaniałym. Włączam sobie teraz kuchenkę, bo jak widzieliście, na chwilkę sobie ją wyłączyłem. Nieprzypadkowo tutaj była ta wysoka temperatura, ale nie wiem, czy macie możliwość, mam nadzieję, że tak, zobaczyć z góry, jak to wszystko wygląda. Całość nam się pięknie podsmaża i szkli. W tak zwanym międzyczasie, no bo to jest najwspanialsze określenie kuchenne, ulubione określenie kucharzy, musimy przygotować chipsy z boczku. Ponieważ przygotujemy zupę krem, która będzie miała różną teksturę, to chipsy z boczku będą wspaniałym dodatkiem. I w jaki sposób je przygotować? No oczywiście potrzebujemy boczek w plastrach. Może być to boczek surowy wędzony, może być to boczek surowy wędzony i parzony. Ja osobiście używam tego nieparzonego, ponieważ wolę jego smak. I zobaczcie, takie całe plastry układam sobie na blasze wyłożonej pergaminem, jeden obok drugiego. I to jest bardzo ważne, żeby tak naprawdę one się nie stykały, aby też miały miejsce, żeby się wytopić, ponieważ boczek puści bardzo dużo tłuszczu. Układam sobie jeden obok drugiego. Piękne plastry, to jest tak naprawdę niezwykle, niezwykle istotne. I jeszcze jeden plasterek trafi na naszą blachę. Całość ląduje do piekarnika. Temperatura 180-200 stopni na około 5-7 minut. Tak naprawdę wszystko w zależności od tego, jak grube plastry posiadacie. Zwracajcie na to uwagę. Musimy potraktować to organoleptycznie, czyli gdy widzimy, że boczek zaczyna być już chrupiący, ładny, brązowy, to jest ten moment, żeby go wyjąć z piekarnika. Wkładam teraz całość do piekarnika i to się piecze. Wracam do naszej zupy, no bo słuchajcie, zobaczcie, pięknie już tutaj zeszklona kapusta młoda z tym porem. Ja bardzo żałuję, że wy nie czujecie tego aromatu, ponieważ naprawdę jest to coś wspaniałego. Staram się czarować w kuchni, moi kochani, wiem, że o tym piszecie. Bardzo wam serdecznie dziękuję, ale zobaczcie, już zaczarowałem tą naszą kapustę. Ona już jest zeszklona i dzięki temu, że ona jest młoda, ona zdecydowanie szybciej się przygotowuje. No i teraz musimy dodać bulion. Bardzo ważne jest to, żeby bulion był ciepły. A w jaki sposób go dodać, żeby się nie pozalewać? No to pokażę wam wspaniały sposób, taki niecodzienny. Zobaczcie, taka oto pokrywka, którą zamykam sobie i teraz całość delikatnie przelewam do naszego garnka z kapustą. Ach, i to już zaczyna nam tutaj wspaniale wrzeć i się gotować. Taką kapustę gotujemy około 10 do 15 minut. Chodzi nam o to, aby ona się całkowicie rozgotowała, żebyśmy mogli później ją zmiksować do uzyskania jednolitej konsystencji, czyli takiego aksamitnego kremu. Ale moi drodzy, no nie wyobrażam sobie polskiej młodej kapusty. Czy to jest w formie zupy, czy to jest w formie klasycznej polskiej młodej kapusty? No oczywiście bez koperku. Koperek być musi. I ten koperek, tak samo jak w przypadku, zrobię to podobnie jak w przypadku kapusty młodej, którą przygotowuję sobie po prostu na obiad, siekam dość drobno, ale oczywiście z całymi łodygami, bo to jest bardzo ważne, ponieważ to w łodygach jest najwięcej smaku i nawet jeżeli przygotowujecie oliwę koperkową, to właśnie używajcie tych łodyg, ponieważ one są naprawdę bardzo aromatyczne i nadają wiele, wiele smaku. Siekam sobie taki koperek i ten koperek na razie jeszcze trafi do miseczki, natomiast na ostatnie 3 minuty gotowania dodam sobie go do naszej zupy i całość zmiksuję do uzyskania jednolitej konsystencji. I jeżeli ktoś z Was lubi bardziej kremowe zupy, oczywiście dodać może śmietankę 30%, natomiast ja pomyślałem sobie, aby ta nasza zupa była kolorowa. Z jednej strony zielona, z drugiej strony piękna różowa, różowo-brązowa od naszego chipsa z boczku. Pomyślałem sobie, że dodam śmietanę 18%, która nada kolorytu całości. Moi drodzy, no to co? No to ja tak naprawdę myślę sobie, że większość z przygotowania naszej zupy mamy.
Pamiętajcie też o tym, abyśmy tutaj za długo też całości nie gotowali. To wszystko musi być miękkie, natomiast z drugiej strony też nierozgotowane. Ta nasza kapusta, pamiętać musimy o tym, że ona zawiera dużo witaminy C, dużo witaminy K. I co bardzo ważne, zawiera też dużo błonnika. Ten błonnik poprawia nam perystaltykę, która jest niezwykle istotna. I tak naprawdę z jednej strony bardzo lekka zupa, z drugiej strony, jeżeli wzbogacimy ją chociażby o ziemniaka, no bo przecież ziemniaka każdy z nas lubi, to możemy mieć zupę z jednej strony lekką, z drugiej strony bardzo sycącą. Co też trzeba powiedzieć, że przecież tego ziemniaka możemy podać w formie pire. Będzie to coś niecodziennego. Tak naprawdę te pomysły cały czas spływają do mojej głowy, ale nie, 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 ja nie mogę za dużo tutaj kombinować. Trzymam się podstawowego przepisu, czyli pamiętajmy, młoda kapusta, czyli por, czyli wywar. Wywar oczywiście może być mięsny, może być wegetariański. Wszystko w zależności, jakie dodatki będziecie później stosować, która się jeszcze przez chwilę musi gotować. Moi kochani, no to teraz czas na zupę krem z białych sezonowych warzyw. Do tego będzie coś niecodziennego, a mianowicie pieczony filet z łososia norweskiego, ewentualnie atlantyckiego. Moi kochani, no i od czego zaczynamy, chcąc przygotować taką zupę? Oczywiście od posiekania czosnku. Czosnek sobie siekamy, następnie odkładamy go na chwilę, aby wydobyła się alicyna. I tutaj już teraz, moi drodzy, musimy przejść do naszego garnka. Delikatnie garnek rozgrzany, nie tak mocno jak wtedy, ponieważ tutaj chcemy, aby włożyć wcześniej czosnek i aby nie stał się on gorzki, więc wlałem sobie oczywiście olej. Teraz dodaję niewielką ilość masła. Całość, zobaczcie, teraz już się łączy. Dzięki temu, że dodałem olej, to masło nie powinno się palić. Już w tym momencie, gdy jeszcze nasz tłuszcz nie jest całkowicie nagrzany, wkładam czosnek posiekany i on będzie powolutku wydobywał swój smak i aromat. No i cóż teraz muszę przygotować? Oczywiście pokroić warzywa. Mam tutaj młodego pora, którego kroję sobie w półplastry. Jeżeli lubicie plastry, one tak samo mogą być. Przemieszam sobie czosnek. Już czuć ten aromat. W tym momencie, gdy ten aromat jest już wyczuwalny, dodaję pora posiekanego. Oczywiście nie mogłoby być tej zupy bez pietruszki. Pietruszki oraz selera, którą także sobie kroję. Tak jak powiedziałem, sposób krojenia jest zależny od was. Ważne jest to, aby w miarę równej wielkości były te warzywa pokrojone, ze względu na to, że czas gotowania wtedy będzie równy. Warto jest też wspomnieć o tym, że pietruszka i seler bardzo często w daniach zastępują sól. Jeżeli mamy te warzywa właśnie w naszym menu, no to zdecydowanie mniej możemy posolić naszą zupę czy nasze danie. Co więcej, jeżeli przygotowujemy wywar, to także pietruszka i seler znaleźć się muszą i wtedy zdecydowanie mniej tej soli może tam być. Zobaczcie, selera mam obranego, młody seler, taki duży, natomiast kroję go w jeszcze mniejsze części podobnej wielkości, tak jak ma to miejsce w przypadku pietruszki. Całość nam się tutaj delikatnie przesmaża już teraz, gdy włożyłem te warzywa, mogę zwiększyć temperaturę. Żeby nasza zupa była wspaniała, kremowa, no to dodamy trochę skrobi. Dodamy trochę skrobi, a mianowicie dodamy młode ziemniaki. W tym wypadku są one obrane ze względu na to, że całą zupę będziemy miksować. No i nie chcemy, żeby gdzieś tam te obierki znalazły się w naszej zupie. I podobnie, zobaczcie tutaj, takiej samej wielkości kawałeczki będą trafiały do naszego garnka. W tym momencie jeszcze bardziej możemy zwiększyć temperaturę. Całość nam się smaży. Nie wyobrażam sobie kremu z białych warzyw bez delikatnie orzechowego smaku, który nada nam kalafior. Ponieważ ze względu na to, że dodajemy kalafiora, który będzie się dość długo wygotowywał, nabędziemy orzechowego smaku, który podkręci nam całość. Nie wiem, czy wiedzą Państwo, że jeżeli nawet kalafiora będziemy jedli na surowo i coraz dłużej będziemy go gryźli, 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 to tak samo jak w przypadku topinamburu, będziemy wydobywał się ten orzechowy posmak, który jest w 100% tutaj pożądany. Więc różyczki kalafiora obmytego, pokrojonego na jeszcze mniejsze części, młodego rzecz jasna, trafiają do naszego garnka i całość dalej smażę. Jest to bardzo ważne ze względu na to, że wydobywają się smaki, aromaty. Jeżeli na przykład mielibyście więcej czasu, albo po prostu chcieli, no to oczywiście te warzywa możecie sobie upiec 180-200 stopni, pieczemy, wtedy jeszcze bardziej koncentruje się smak. No ale dobrze, żeby tego nie było zbyt mało, to warzywa nam się tutaj smażą. Przejdźmy do tego dodatku, który jest nieoczywisty, ponieważ można byłoby powiedzieć, że z jednej strony będzie to zupa, a z drugiej strony będzie to jednak całe danie, ponieważ filet z łososia będzie się w nim znajdował. W jaki sposób go przygotowujemy? Oczywiście doprawiamy solą. I ja tej soli nie żałuję tutaj, ponieważ ja lubię, gdy te dania są wyraziste. Dodaję także świeżo mielony pieprz. Jeżeli ktoś z Was lubi, no to oczywiście można tutaj jeszcze zetrzeć czosnek, albo dodatek nieoczywisty, a może właśnie oczywisty, lecz nie zawsze stosowany, a mianowicie skórka z cytryny świeżo tarta. Najważniejsze jest to, żebyśmy tarli ją bez albedo, czyli bez tej białej części, tylko i wyłącznie żółta część. Ona nada nam takiego cytrusowego aromatu i smaku. Temperatura, moi drodzy, to jest 170-180 stopni i nasz łosoś trafia do pieca, ale przed tym, że nim trafi do pieca, to tak jak powiedziałem o tym czosnku, ja użyję oliwy czosnkowej, która potem także będzie okraszeniem całej naszej zupy, więc jak to kucharze robią, przytrzymujemy sobie palcem, całość ładnie polewamy, zobaczcie, wygląda to naprawdę zacnie. I taki łosoś wędruje do piekarnika.
Ale żeby tego, moi kochani, nie było mało, tak naprawdę około 10-15 minut wszystko w zależności od tego, jak duże kawałki ryby będziecie sobie piekli. Jeżeli chcecie, to oczywiście taką rybę także można zgrillować. No i tak, warzywka mamy tutaj podsmażone, to żeby tych smaków nie było nam za mało, dodajemy wino białe. Białe wino wytrawne. I teraz, czy wy to słyszycie? Tak, odparowujemy alkohol i to będzie taki bardzo wytrawny smak, który wspaniale połączy się z całą resztą warzyw. No ale tak, ja bym chciał, żeby ta zupa była jeszcze bardziej kolorowa. Różowa od łososia, biała taka od naszej oliwy czosnkowej i pomyślałem sobie, że idealnym dodatkiem do naszej zupy będą szparagi i główki szparagów. Bo tak, przecież wiosna, no to jest oczywiście kapusta młoda, czyli to jest królowa, która ma koronę, no to jak korona, to musi być także berło, no i tym berłem będą właśnie te nasze szparagi. Woda doprawiona solą, cukrem i oczywiście niewielką ilością soku z cytryny. Co robię teraz? Zobaczcie, przekrajam sobie cytrynę na pół przez palce ze względu na to, że mamy tutaj pestki. Niewielka ilość. I do wrzątku wrzucam na około 1,5 do 2 minut nasze szparagi i następnie będę je wyciągał. Jeżeli będziemy serwowali je bezpośrednio na naszej zupie, to oczywiście nie musimy ich hartować. Natomiast jeżeli będziecie chcieli je podać później, pamiętajcie o tym, żeby je shartować w wodzie z lodem. Alkohol nam tutaj już odparował, wino nam odparowało i to jest ten moment, aby dodać gorący bulion. I znowu mój trik. Wspaniała pokrywka. I całość zalewam bulionem. Bulion może być to bulion warzywny, może być to bulion drobiowy, może być to bulion rybny. Myślę, że tutaj wspaniale by także pasował bulion rybny. W moim wypadku jest to bulion warzywny z warzyw, które były wcześniej upieczone. No i muszę wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Oczywiście możecie zapytać, co zrobić w sytuacji, kiedy nasza zupa będzie zbyt gęsta. No można dolać wodę, ale pamiętajcie, że dodanie bulionu lub też mleka, a tak naprawdę napoju roślinnego zdecydowanie wpłynie bardziej pozytywnie na smak. Naszą zupę gotuję do momentu, aż wszystkie warzywa będą miękkie. Na samym końcu, czyli na około 1,5-2 minuty przed końcem gotowania dodam śmietankę 30%. Całość pięknie nam się zabieli. Zmiksujemy do uzyskania jednolitej konsystencji. No i naszą zupę będziemy mogli podawać naprawdę w wspaniałym towarzystwie, ponieważ łosoś pięknie łączy się ze szparagami, szparagi z oliwą czosnkową i całość okrasi nasz krem z białych warzyw. Moi drodzy, no zobaczcie, jak te zupy wyglądają. Już są zmiksowane, już są aksamitne. I tutaj zielona, ta, od której rozpoczęliśmy. Czyli nic innego jak krem z młodej kapusty. I teraz wykańczamy go. Zobaczcie, kwaśna śmietana, to o czym powiedziałem. Na samym środku.
Tylko odrobina kleksa. I całość uwieńczą nasze chipsy z boczku. Proszę bardzo. Jeden, drugi. I żeby tego było mało, to jeszcze odrobina koperku. Zobaczcie, jak to wygląda. Niecodzienny sposób podania, no ale przejdźmy do drugiej wspaniałej propozycji. A jest nią nic innego jak krem z białych warzyw. Biały, aksamitny, biały ze względu na to, że dodaliśmy śmietankę na samym końcu, aksamitny. Łosoś do tego wszystkiego, moi drodzy, pieczony. Przypominam, z solą, pieprzem, oliwą czosnkową. I tej oliwy także tutaj nadal nam nie zabraknie. Jeszcze polewamy sobie tutaj całość idealnie oliwą czosnkową. Ona nam jeszcze bardziej ubogaci smak. Nie zapominajmy o zielonych elementach, a mianowicie główkach szparagów gotowanych w wodzie z solą, cukrem, a także sokiem z cytryny. I zobaczcie, w jednym miejscu cyk, w drugim miejscu cyk i do 3 razy sztuka, jak to się mówi, bardzo proszę. No i całość ma wyglądać restauracyjnie. Powiedziałem, że chcę, żeby to wyglądało restauracyjnie. Został mi jeszcze koperek. Dlaczegoż miałbym go nie użyć? W kilku miejscach koperek. Jeden, piękne szczyty koperku, młody koperek. To jest ten smak, to jest ten aromat, to jest to, czego nam trzeba. Moi kochani, mnie się wydaje, że gdzieś tutaj niebawem zaraz odwiedzą nas nasi prowadzący, aby skosztować tych dań. Wy sami widzicie, jak one wyglądają. Mam nadzieję, że będziecie mieli okazję przygotować je we własnym zaciszu. Kochani moi, jesteście tutaj gdzieś? Ach, wspaniale!
Pana jak na zawołanie z jedzonkiem to jestem zawsze. Jesteśmy brzuszki, łakomczuszki.
Wspaniale.
Ja też jestem.
Specjalnie dla ciebie rozpocznijmy od chipsa. Zobacz, jaki chrupiący. Niech państwo też zobaczą.
Ja też mogę.
Bardzo proszę.
Ja bardzo lubię chipsy, bardzo, z bekonu.
Lubisz?
Bardzo.
Chwila, moment.
Pyszne.
No właśnie. Więc zachęcam was do tego, żeby takie chipsy przygotować, a także zachęcam was do tego, żeby przygotować takie oto wspaniałe zupy. No bo zobacz, ja bym chciał, żebyś spróbowała tej zupy z kapusty. No to jest jednak coś, co mam nadzieję cię zaskoczy.
Ryzykujesz, ale dobra.
Ale muszę, słuchajcie, najwyżej będę tutaj ostatni raz, trudno. Natomiast chcę spróbować.
Nie. Są różne gusta, oczywiście, spróbuję.
Oczywiście, natomiast przebija się tutaj smak tego koperku też na końcu, tego, który spowodował, że taki piękny kolor tej zupy mamy.
Czyli ty dostajesz białą, a ja zieloną.
Ważne jest, to znaczy tak, oczywiście spróbujecie, mam jej więcej.
Znaczy, ja robię to, co szef kuchni mu każe.
Mhm.
Bardzo proszę.
Ten, kto ma jeść, to szef kuchni decyduje, no to jemy.
Bardzo proszę.
Dobrze.
I my to po prostu... A, jeszcze nie.
A wy tylko, kochani moi, jeszcze raz poproszę was tutaj, zobaczcie, jak te nasze dania wyglądają. Takie proste, takie sezonowe, a wyglądają jak podane świeżo z najlepszej restauracji.
Mhm.
Szefa kuchni Cezarego.
Ach, dziękuję bardzo.
To jest najlepsza restauracja w Silver TV. Słuchajcie, robimy premiera moja z kapustą.
Tak, boczuś już był, teraz kapusta.
No dobra, nie czuć tej kapusty tak. Ona mi nie przeszkadza.
Szanowni Państwo, czuć tą kapustę, tylko ona jest po prostu tak smaczna.
No jak z kapusty może być zupa i nie czuć kapusty?
Tak.
A co ja mam czuć tutaj?
No ale chodzi mi o fakturę taką, wiesz.
Ty masz tutaj czuć oczywiście aksamitne białe warzywa. Ty masz czuć tutaj łososia, który jest okraszony cytryną.
Okej. Ja wszystko czuję.
Znaczy,
Szparagi.
Oj, czuję.
bo mi na przykład przeszkadza w kapuście jej faktura, że ona ma takie... No ona tak się ciągnie i tak mi niekoniecznie się ją dobrze je,
Tak.
Ale jaka faktura VAT?
wiesz.
<laughs> To znaczy tak.
Kapusta jeszcze nie wystawiała mi nigdy faktury VAT.
Taka jest jakby wystawiona. No rozumiem, bo to jest faktura, tak?
Ale słuchajcie, z tą kapustą to było też tak, że przeważnie na wiejskich stołach to kapustę się podawało właśnie tak poszatkowaną, tak jak powiedziałaś, z tymi czasami takimi włóknami, no właśnie.
No. Włóknami, o, tak.
Natomiast tutaj sposób wykwintny podania takiej kapusty, takiej zupy, no to właśnie jest podanie zupy krem. To jest zdecydowanie bardziej wykwintne i to jest coś...
No i boczek mnie przekonuje. Boczek mogę jeść z wszystkim.
No tak, dobrze, więc będzie na pewno dużo boczków w naszych kolejnych kuchniach, będzie dużo sezonowości. No i będzie smacznie, bo to jest najważniejsze. Gotujmy sercem i nie bójmy się eksperymentować.
Nie będzie, to czas teraźniejszy jest.
Jest.
Ja jestem zachwycony.
No białe warzywa są też przeciwzapalne, prawda? Mają dobre właściwości przeciwzapalne.
Jezus Maria, jakie tu są w ogóle jakieś... Ja nie, faktura przeciwzapalna, to po prostu jest bardzo dobre, no.
No bardzo dobre. Ty tam sobie, wiesz, po prawniczemu, ja to tak, wiesz, po domowemu z gotowaniem, mam w tym doświadczenie.
Cezary,
To wiecie, to jest tak, to jest po prostu nasza kuchnia w Silver TV.
Mhm.
No nic dodać, nic ująć tak naprawdę.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.